Widząc różne reklamy czy filmy z Destiny dwa, możecie zastanawiać się, czy warto zacząć. I tu pojawiam się ja, mówiąc: nienawidzę tej gry. To moja ulubiona gra. Doberek, ja jestem Strzybor, a dzisiaj właśnie zrobimy o tym pogadankę. Zaczynamy od tworzenia postaci. Rasa nie daje wam żadnych benefitów, więc możecie wybrać kogo chcecie. A co do klasy, to uważam, że w tym momencie jesteśmy o niebo wyżej niż rok temu. Są one według mnie bardziej zbalansowane pod względem P V E. Dostaliśmy kilka nowych rzeczy i przede wszystkim przerobiono wszystkie subklasy światła. Także niezależnie od tego, którą klasą zaczniecie, to nie będzie ona powodem, przez który będziecie odstawać. Każda z nich da radę na najtrudniejszych aktywnościach. Przechodząc do przeglądu gry, dzieli się ona na część darmową oraz część płatną. I tak Destiny możecie spróbować za darmo. Chociaż tak jak każda gra z taką monetyzacją ma ten problem, że chcąc bawić się lepiej, to trzeba kupić dodatki. To jest taka monetyzacja w stylu Guild Wars dwa. Za darmo aktualnie jest kampania tutorialowa, gdzie zaczniecie swoje bycie strażnikiem. Budzicie się w starym i zniszczonym rosyjskim porcie kosmicznym. Wokół was wrogowie, a przy was jest dziwny robocik, który nazywa siebie duchem. Warto pamiętać, że to nie jest zwykła pobudka, właśnie wstaliście z martwych. Znajdziecie swój pierwszy sprzęt, spotkacie innych strażników i pomożecie w pewnej ważnej misji. Później udacie się na wieżę, czyli swoisty hub dla wszystkich graczy. Tam poznacie kilka postaci ważnych dla fabuły oraz będziecie mogli tam brać kolejne zadania, zlecenia czy chociażby odebrać pocztę. Tutaj trzeba podkreślić, że niestety ta kampania nie jest za dobra. Mi się przyjemnie to kilka razy przechodziło, ale nie wprowadza za dobrze do świata gry. Co do darmowych rzeczy, to warto wspomnieć o całkiem dobrym ruchu ze strony Bungie, który ostatnio wykonało. Otóż w grze mamy poziomy światła i trzeba je wbijać, żeby robić trudniejsze aktywności. Aktualnie dalej trzeba je wbić, ale tylko trochę, bo w tym sezonie mamy specjalną skrzynkę w okopie. Daje ona sprzęt na wysokim poziomie, a nawet jeżeli macie już taki, który lubicie i używacie, to ten, który dostaniecie, możecie użyć, aby podnieść poziom swojego. Wracając, po tutorialu możecie robić wiele innych rzeczy. Zaczynając od podstaw mamy Straż Przednią, Tygiel i Gambit. Straż Przednia to powtarzalne misje dla kilku graczy. Ich poziom trudności możecie ustawić, a za wyższe zdobywacie większe nagrody. Tygiel to P V P. Tu spotkacie się z innymi graczami w walce. Do podstawowych trybów i kilku rotacyjnych oraz żelaznej chorągwi macie dostęp za darmo.
Niestety do prób Ozyrysa, czyli trybu, w którym spotkacie totalnych prosów, nie ma dostępu, jeżeli nie macie aktualnego dodatku. Meta wpływa bardzo na P V P, ale głównie na tych poważniejszych trybach. Czasem może przeważać jedna klasa, czasem druga. Dalej nie zmienia to faktu, że i tak jest ono oparte po pierwsze na broniach, które macie, a po drugie i w sumie najważniejsze na umiejętnościach. No i jest Gambit. Niektórzy uwielbiają, wielu nienawidzi. Tryb, w którym dwie drużyny ścigają się między sobą w zdobyciu stu okruchów z przeciwników i pokonaniu bossa, z tym, że drużyny mogą sobie przeszkadzać w trakcie. Do tych aktywności dochodzą lochy oraz rajdy, niestety większość z nich wymaga kupna konkretnych dodatków. Natomiast warto wiedzieć, że gracze darmowi mogą spróbować bardzo przyjemnego lochu Przepowiednia oraz dwóch rajdów, Szklanego Skarbca i nowego ostatnio Upadku Króla, który pochodzi z Destiny jeden. Można również wspomnieć o zbieractwie, patrolach, utraconych sektorach i wydarzeniach publicznych czy zleceniach, ale są to pomniejsze dodatkowe rzeczy. Większość z tych wszystkich aktywności łączy się ze zwiększaniem rangi reputacji u N P C-ów na wieży, a także zwiększanie, y, swojego poziomu sezonowego, co daje dodatkowe nagrody. A skoro już o sezonach. Sezony to swoiste części danego roku w grze. Docelowo w jednym są cztery sezony, kontynuują one fabułę gry po dodatku i dodają nowe aktywności. Także nie jest to tylko pasek z nagrodami darmowymi i nagrodami płatnymi. Jak już trochę gracie, to możecie zobaczyć pewne schematy w sezonach. Idziemy do N P C od danego sezonu, dostajemy trochę fabułki, robimy aktywności, jakieś misje i wracamy, by dostać więcej fabuły. I tak co tydzień przez pierwsze dwa miesiące. Trzeci czasem zawiera epilog, skupia się też na wydarzeniu cyklicznym, jak zawody strażników czy Halloween. Więc warto zauważyć, że sezony są powtarzalne. Aktywności również mają swoje problemy, bo często robimy podobne mechaniki. Bungie próbuje to zrobić w innych stylach, dodać trochę epickości, jak na przykład teraz, kiedy mamy bitwy piratów w kosmosie. Według mnie przez większość czasu to się udaje, czasem nie. Mimo wszystko gra jest looter shooterem i M M O, więc powtarzalne aktywności są właściwie normą. Kampanie dostajemy z dodatków. Aktualnie mamy trzy. Jest to Twierdza Cieni, Poza Światłem i Królowa Wiedźma. Możecie zauważyć jednak kilka innych rzeczy i już tłumaczę. Porzuceni byli dodatkiem, niestety Bungie miało okres, w którym, jak mówią, musieli wywalać część kontentu z gry, by ją utrzymać spójną i mieć jak ją aktualizować. Także z tego został tylko raid, loch oraz bronie. Pakiet na trzydziestolecie Bungie to taki mało ważny D L C. Tutaj macie dostęp do jednego lochu, sporo właśnie kosmetyków i egzotyczną rakietnicę. Loch jest super, ale cena pakietu jest duża, o ile chcecie tylko loch i broń.
Więc jeżeli zastanawiacie się między jakimś dodatkiem a tym, to bierzcie dodatek. Jest najnowszy, jeszcze niewydany dodatek, czyli Upadek Światła. Wyjdzie on dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Rok później dostaniemy The Final Shape, który będzie ostatnim dodatkiem w sadze Światła i Ciemności. Ale to, że saga się skończy, nie znaczy, że Destiny dwa też. Twórcy podkreślają, że będą utrzymywać dalej grę i mają jakieś plany, chociaż nie zdradzają się z nimi za bardzo. Wracając do dodatku Upadek Światła, to tam tak naprawdę dostaniemy sporo odświeżenia w grze. Będzie w końcu system L F G, czyli szukania grup, będą poziomy strażnika, które mają pokazywać, czy ktoś jest zaznajomiony z grą, a przy okazji mają wskazywać nowym graczom, gdzie powinni się udać i co robić. Uważam, że na pewno trochę to zmieni w grze. To, czy na dobre, czy na złe, to temat na jakiś dzień już po wyjściu dodatku. Jednak cieszy to, że Bungie w końcu robi coś, by nowi gracze mieli jakiś drogowskaz. Początek każdej kampanii możecie sprawdzić za darmo. Oczywiście każdą z nich warto ograć, ale prawda jest taka, że wcześniejsze kampanie mają pewien problem, który dotyka nie tylko ich. Otóż opowiadanie fabuły w grze jest całkiem problematyczne, bo albo dostawaliśmy dużo w trakcie samej misji, gdzie byliśmy zajęci strzelaniem, albo długi tekst do czytania od N P C-ów. Czasem zdarzało się, że były cinematiki. Aktualny dodatek, czyli Królowa Wiedźma, uważam, że zmienił trochę proporcje i mamy więcej cinematików, więcej rozmów z N P C-ami, a mniej czytania. Oczywiście dalej podczas misji dostajemy sporo, ale łatwiej też się na tym skupić. I tak samo z sezonami. Udało im się poprawić to opowiadanie. Myślę, że jest to naprawdę na dobrym poziomie. Fabuła ma oczywiście wcześniej wspomniany problem, czyli usuwanie kontentu. Części rzeczy po prostu ciężko dowiedzieć się z gry, bo tej zawartości w niej już nie ma. Można to nadrobić na YouTube, ale już się nie zagra. I jak już wspomniałem sagę Światła i Ciemności, to samo Bungie mówi, że zaczęła się ona od Twierdzy Cienia, co znaczy, że z główną fabułą nie powinniście mieć problemów. Co do jakości fabuły, to sądzę, że jest po prostu świetna. Jest to jedna z rzeczy, które mnie po prostu przykuły do tej gry na długie miesiące. To na to czekam z niecierpliwością, kiedy widzę kolejny trailer, czy nowy tydzień mamy po resecie, czy wyjście nowego dodatku. Co do lore świata gry, to jest ono prowadzone w sposób trochę podobny do Dark Soulsów. W grze mamy księgi, które można zbierać oraz historie w przedmiotach. Jak lubicie czytać, to będzie tego sporo, jak nie lubicie, to dużo może was ominąć, ale wiele kanałów, w tym i ja, robi z tego streszczenia czy opowiadania do posłuchania.
Myślę, że warto zaznaczyć tutaj jeszcze jedną rzecz. Destiny dwa jest po polsku. Posiada ono dubbing i wszystko jest tłumaczone. Nawet na swojej stronie wiadomości Bungie podaje po polsku. Jakość tłumaczenia i dubbingu jest jednak dyskusyjna. Niektórym się podoba, innym nie. Angielski jest sporo lepszy, a mi po prostu wygodniej grać po polsku ze względu na filmy. Same wiadomości, które wychodzą co tydzień, są tłumaczone, ale niestety czas ich tłumaczenia jest całkiem różny. Oscyluje to nawet do kilku dni. To, co niezaprzeczalnie jest dobre i poważnie nie spotkałem się z inną opinią, jest muzyka. Uważam, że nie da się tego podważyć, bo idealnie łączy się z grą. Daje konkretny klimat, który twórcy chcą pokazać i nastraja gracza. Momenty, gdy uciekamy z wielkiego smoka życzeń z jej sercem,
Thirteen, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four.
czy walka z ogromnym bossem Weksów. To jest po prostu coś niesamowitego. Mówiąc o community Destiny, mamy bardzo dużo ludzi ogólnie, jednak tylko kilka czy kilkanaście tysięcy w Polsce. Ciężko to zmierzyć, a jedyne, na czym mogę się oprzeć, to największa grupa na Facebooku Destiny dwa Polska. Śmianie się z głupot Bungie jest na porządku dziennym, ale również cieszenie się nowymi rzeczami i po prostu grą. Oczywiście tak samo po prostu denerwowanie się, że robisz pięćdziesiąty raz i nie wypadł ci egzotyk, a ktoś go robi pierwszy raz i mu wypadł. Pomoc, jakiej potrzebujecie, to zwykle dostaniecie. Gadanie o teoriach, fabule, broniach czy mecie jest bardzo częste. Możecie też znaleźć klan na wcześniej wspomnianej grupie lub na Discordach wrzuconych w opisie. Destiny bardzo wymaga od nas, byśmy grali z innymi, więc dojście do klanu lub posiadanie znajomych w grze będzie potrzebne, aby robić trudniejsze aktywności, bo o tych łatwych możecie sobie robić jakkolwiek chcecie. L F G Discordy istnieją tak samo jak L F G w aplikacji, ale nigdy nie wiadomo, na kogo traficie. W przypadku twórców w Polsce to jest ich bardzo mało. Z tych, których znam na YouTube, to Hagios, Crazysztof, Hexo czy Morbid, a na Twitchu oprócz powyższych zobaczycie Kubackiego, C T S G, Fryzjera czy Worreina. Oczywiście i ja wkrótce na Twitcha wrócę, więc możliwe, że się zobaczymy. Przechodząc dalej, bugi w grze trzeba poruszyć, bo Bungie niestety ma z tym problem. Zdarzają się one często, zdarzają się takie, które przeszkadzają w grze.
Co muszę tu zaznaczyć, twórcy starają się szybko reagować na takie rzeczy, zwłaszcza jak okazuje się, że bug bardzo przeszkadza. Komunikacja jest od ich strony internetowej aż do Twittera czy Reddita. Zdarzyło się nawet, że przez błędy weterani ruszyli na ratunek nowym graczom, bo byli wrzucani do aktywności na zbyt wysoki poziom. Zrobiła się z tego wielka akcja, którą Bungie przypieczętowało, dając wszystkim specjalne emblematy. Więc bugi na minus, ale naprawy na plus. Robiąc ten film wpadłem na pomysł, że fajnie byłoby, gdyby inni też podzielili się swoimi opiniami. Dlatego napisałem do kilku osób, z którymi grałem, poznałem lub oglądałem ich materiały. Poprosiłem ich o podanie jednej zalety i jednej wady gry, także zapraszam na opinię.
Dzień dobry, jestem Maciek, częściej raczej znany jako Ocik. <laughs> Według Steama stuknęło mi około tysiąc siedemset sześćdziesiąt godzin, a gram w Destiny odkąd zapowiedzieli betę na Battle kropka necie, teraz to chyba Blizzard kropka net, jeśli się nie mylę. Tam mam również ponad tysiaka, więc można śmiało stwierdzić, że jest trzy tysiące na liczniku. A główną wadą Destiny wydaje mi się, że jest brak wzajemnego szacunku gracza i gry. A ten tytuł totalnie nie szanuje twojego czasu, czy jesteś niedzielnym graczem, który gra dwie trzy godziny tygodniowo, czy hardkorowym graczem robiącym wszystko w pierwszy dzień po resecie. Zawsze znajdzie się problem z za małej lub za dużej ilości kontentu. Przechodząc do zalety, zdecydowanie feeling strzelania. Do Destiny usiadłem po grach takich jak Diablo trzy i Borderlands i brakowało mi tego uczucia bycia obsypanym lutem, który nie tylko ładnie się świeci, ale oczywiście też jest świetny podczas używania go. Destiny definitywnie nie zawodzi w tym aspekcie, feeling broni, animacje, dźwięk czy nawet lore sprawia, że wracam do tej gierki każdego sezonu, nawet jak <laughs> oczywiście wszystko inne nie dorównuje jakością.
Siemano, z tej strony Hagios. E, odpowiadając na pytanie, co najbardziej cenię sobie w Destiny, to to, że zawsze jest co robić, e, jest mnogość tych questów, e, zawsze po prostu jest coś do zrobienia. Natomiast co jest największym minusem tej gry, to po części chyba też to właśnie, że jest dużo questów, ale nie do końca one są dobrze wytłumaczone, nie do końca są czytelne i szczególnie nowi gracze mogą się w tym wszystkim pogubić.
Hej, tutaj ZłyDuszek i poproszono mnie o powiedzenie kilku plusów i minusów tej gry. Pochowałem ją dwa i pół tysiąca godzin, także coś tam mogę chyba powiedzieć na ten temat. Z plusów na pewno fabuła i lore, które są na co najmniej dobrym poziomie, oraz e, community, które pomoże prawie że większości graczy, którzy tylko będą chętni na otwarcie się na innych. Ale no są też minusy, tak bym powiedział, na przykład to zniknie wam magicznie dwa tysiące godzin, jeżeli wciągniecie się w tę grę, oraz powtarzalna formuła sezonowa, która po w moim przypadku dwunastu sezonach no jest męcząca i tutaj akurat to jest, może też boleć po niektórych.
Cześć, jestem Oszust i w grę mam przegrane jakieś tysiąc godzin, gram mniej więcej od Shadowkeepa.
Jeżeli chodzi o najlepsze rzeczy w grze, to przede wszystkim jej rozwinięty lore, który wciąga i na którego rozwinięcie czeka się w każdym tygodniu sezonu. Drugą rzeczą jest to, że gra daje możliwość rozgrywki zarówno na dwadzieścia trzydzieści minut w ciągu dnia, co przy pracy jest świetne, ale też na rozwinięte rajdy, które potrafią trwać po trzy cztery godziny. Jeżeli chodzi o te mniej fajne rzeczy, to przede wszystkim od pół roku mniej śpię przez tą grę. Dodatkowo najprzyjemniejsze aktywności, takie jak rajdy, jednak wymagają zebrania większej ekipy, z czym do tej pory bywało różnie, ale to podobno ma zmienić się z dodatkiem Lightfall, gdzie ma być wprowadzone L F G, więc na to liczę.
Siemano, ja jestem KeejK. W Destiny gram od około trzech czterech lat, z wieloma przerwami. Mimo tego gra za każdym razem potrafi przyciągnąć mnie do siebie na nowo. Jeśli chodzi o jej największą zaletę, to w mojej opinii jest to głównie gameplay, jak i projekt stworzonego świata, który pozwala każdemu w jego własny sposób się odnaleźć i daje przeróżne, przeróżne możliwości grania w tryby, które go zainteresują, czy to przeciwko innym graczom, jak i przeróżnym potworom. A czy ta gra ma jakieś wady? No, <laughs> jest ich na pewno parę, ale chyba największą z nich jest taka, że chodzę niewyspany do pracy.
Cześć, ja nazywam się C T S G i w Destiny gram właściwie od samego początku, bo od zamkniętej bety Destiny jeden. Jest to też jedyna gra sieciowa, z którą mogę się pochwalić tak długą wspólną przygodą. E, rzeczy zarówno dobrych, jak i złych na pewno można by, by, by wymieniać mnóstwo, natomiast jak gdyby postanowiłem skupić się na dwóch, które są dla mnie tak bardzo indywidualnie chyba najważniejsze, więc, e, jeśli chodzi o dobre rzeczy, to powiedziałbym o całej oprawie wizualnej, o całym kierunku artystycznym, ponieważ jest naprawdę fenomenalne i dla mnie jest niesamowite to, że Bungie od tylu lat potrafi dowozić tak jakościowy content właśnie w tej kategorii. Ja za każdym razem, kiedy zapowiadany jest jakiś nowy sezon albo jakiś nowy dodatek, to ja, ja po prostu czekam na to, co oni nowego dla, dla nas wyłożą, ponieważ um, zarówno bronie, zbroje, lokacje, no właściwie udźwiękowienie również, to, to, to wszystko jest bardzo spójne, bardzo estetyczne, bardzo fajnie przemyślane i widać, że jak gdyby pracuje nad tym absolutna topka branżowa. Jeśli chodzi o złe rzeczy, no to oczywiście Polacy na trialsach. Nie, żartuję. Ze złych rzeczy mógłbym pewnie wymienić woltowanie kontentu, tak sobie myślę. To, że nie wszystko, co w grze się wydarzyło, nie wszystkie misje, nie, nie wszystkie wydarzenia są w grze aktualnie dostępne. Jeśli ktoś chciałby teraz na świeżo do niej wejść, albo osoby, które po prostu grały może przez cały czas, ale o czymś zapomniały i chciałyby sobie tę wiedzę odświeżyć, no raczej nie będą w stanie. Trzeba się niestety posiłkować internetem i to myślę, że jest spory minus.
Siema, zostałem poproszony o wskazanie pozytywnego, jak i negatywnego aspektów Destiny, także jedziemy. Największym plusem gry jest zdecydowanie mnogość broni. Różnych archetypów, rodzajów, a także ich personalizacja pod względem perków, jak i wyglądu.
Z drugiej strony naprawdę dużą wadą tej gry jest jej kod sieciowy, a można to zauważyć zwłaszcza w P V P. To by było na tyle, także dziękuję pięknie i na razie.
Patrząc na to wszystko, to uważam, że naprawdę warto spróbować. Za darmo i tak jest na tyle dużo rzeczy, że starczy wam na godziny gry, a dzięki temu możecie po prostu łatwo sprawdzić, czy wam się podoba. Fabularnie gra jest na bardzo wysokim poziomie, mimo swoich problemów, a nowych graczy, jak Bungie mówi, wciąż przybywa i przede wszystkim wciąż to wszystko jest rozwijane. Przy kupowaniu dodatków wcześniejszych, czyli edycji legendarnej, która ma paczkę porzuconych, Twierdzę Cieni oraz Poza Światłem, czekałbym na dobrą promocję, aby zapłacić koło stu złotych. Uważam, że to niezła cena za to, co tam się dostaje. Przy Królowej Wiedźmie według mnie najlepsza jest edycja Deluxe. Macie tam cztery sezony, dwa lochy oraz dodatek. Kupując to oddzielnie może się okazać, że zapłacicie więcej. Pamiętajcie oczywiście, że sezony, te sezony, które są w Królowej Wiedźmie, wygasną, jak będzie nowy dodatek. To, od czego zaczniecie i czy w ogóle zaczniecie, jest waszą decyzją. Sam polecam mimo wszystko Królową Wiedźmę przez właśnie samą jakość tej kampanii. Dajcie znać w komentarzach, czy gracie dalej w Destiny, czy wracacie, a może jesteście nowymi graczami. Podzielcie się też swoją opinią, czy warto zacząć, a może jednak nie. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie suba i ocenkę, bo to bardzo motywuje. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.